All call signs missed it. We are mission launch. Repeat, we are mission launch.
Let's go find our Marines.
eighteen hours ago, I get a call from Homeland Security saying there's a Marine in detention I need to talk to.
I said get down on the ground! Gentlemen, as you know, we're dealing with insurgents crossing over from Iran.
You want us to believe that there's a P L R threat and Solomon's at the head?
You're the quick reaction force, gentlemen. I'm trusting you to handle it.
Nuke is still out there. Can't just walk away from the threat.
Let's go find our Marines.
Bazar.
Mamy tu bronimy czy atakujemy?
Mam nadzieję, że atakujemy.
Tak.
Napój gazowany o smaku cola.
No to jest taki, wiesz, napój fajny.
Naturalne aromaty bez dodatku substancji konserwujących. Już nam podłożyli. No co za bullshit.
Aj, ale teraz kichę walnąłem.
To jest za ścianą.
Łej, ale oberwałem, ty gość mi za dwa tysiące sprzątnął.
Mm.
Ale to było tanie. A miał holograficzne, to wiedział, że tam jestem.
F dwa tysiące noob.
Zaraz będzie po, po punkcie.
No, trzy punkty.
No, tak, szyb, tak szybko im to poszło, że coś widzę, że nas rozjadą.
Jakiej broni używacie?
M szesnaście ja. Kurde, gdzie tu iść?
Wojo.
To samo.
To ja też to bronię.
Nie popugi po nas. Poszedł ten punkt. To mi się wydaje, że nas rozniosą.
Tak. Za szybko to poszło już jak na początek.
What the?
No.
Ja wchodzę tutaj na, na dach i idę na te... Kurwa, no. Spadłem.
Ja proponuję, ja, ja, ja ten, ja próbuję teraz sobie odpowiednio dobrać czułość, kurczę. No, teraz lepiej. To już niekoniecznie, kurde, lepiej.
Jak coś tam wlazł?
Ale no nie! Z R P K mnie ściągnął, kurde. A tamte, tamte statystyki, co miałem wcześniej, to był totalny fuks. Idzie tam trzech.
Mhm.
Chwilę nas rozwalą totalnie.
Mam dwie asysty. Znaczy, jednego mam.
Wiem, bo też strzelałem. Nie mogą iść od prawej strony.
Jak coś tam wlazł?
Idą. Co jest tym dźwiękiem, cholera?
Co jest?
A co masz?
No nie wiem, właśnie dźwięk mam jakiś taki dziwny. Mam taśmy wojenne, a tak jakby bez basu w ogóle. Kurwa, co jest grane? What the fuck?
W T F O M, oh my god.
Nie
W T F O M G lol.
I jeszcze lol.
wiem o co chodzi, kurde, bo no coś, dźwięk, coś... Mam za cicho, cholera, coś.
Głośniej coś. No, no, nudzi mi się to co tam. Ui.
A no tak, bo miałem typ rozszerzonego steru miałem wyłączony, prawdopodobnie to przez to.
Ta. Mogłem jednak kampić.
No! Nie. Nie, też nie to samo, <laughs> haha.
O!
By się przydało im na respa jakoś wejść tam.
A, kamikadze. Tam jest kamikadze. I on ciągle żyje.
A, mnie ściągnął. Już czają, że tam jesteśmy, tam na tym daszku.
Idę od tamtąd.
A jeszcze tutaj to w ogóle jest kill cam, więc od razu widać.
No, bez sensu. Znaczy nie kill. Nie kill. Ja lecę od tyłu i zajść. Ja nie zajdę, dobra. Za łatwo by było. Wracam się.
Zabić, kurde, nikogo nie mogę, no bez jaj.
No mam asystę, zabiłeś.
No w końcu. Będą szli od prawej strony. Prawdopodobnie.
Dobra, to chodźcie z tej strony. Może, może się uda jakoś im na respa trochę.
Musi być cholera. Gdzie?
Umarłem.
Z której strony?
Umarłem.
Padłeś?
Tak.
Powstań. To nie ja oczywiście, ale powstań.
Dziękuję. Dziękuję. Temu komuś, kto mnie podniósł. Lecę za tobą. Wow, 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 tu jest, po prawej. Jeden gałgan, ale jeszcze nie. Naszych! Tam coś jest. Wziąłem sobie apteczkę.
Uważajcie, idą z prawej strony.
D.
Ja się. Kampery nuby, lol, elo, olo. Lol, omg, wytyfynu.
<clears throat>
Wezmę sobie snajpa. Nie no, snajpa się tu nie przyda na mnie. Stoję przy M szesnaście.
Ale to, to tam całkowita wymiana ognia.
Ta, tutaj to...
Ja też
Kasujemy jeszcze trzydzieści jeden i mamy spokój.
Mam trzecią dla asystę.
trzydzieści jeden ticketów im zostało.
Ta.
Tam jest snajper z baretem.
Widzicie tego snajpera tam w ogóle?
A widziałeś ten czołg, który tam przyjechał?
Nie.
No widzę na minimapie w tej chwili. A, widzę go tam, jest na końcu.
Te kurwy tam się respią. Rada byłbym się
Jeden snajper, czy to...
Ta, tam jest chyba dwóch snajperów. Zamiast atakować, to oni kampią, nie?
No bo tak dzięki temu, dzięki temu kile zdobywają.
Bo to są snajperzy.
Tylko że powinni wykonywać cel misji, nie?
E, tam ważne, że, ważne, że ten. Ważne, że zdobędą kilka killi.
Nie no, dla nas to dobrze, nie? Jak nie chce im się atakować, niech siedzą.
Pewno.
Czołg mnie zauważył.
Podłożyli ten punkt.
Kurde, czołg.
No, zauważył mnie. Nie idź tam, Qbon.
Dobra, tam nie ma co.
I tu przyjdzie czołg, to będziemy mieć pozamiatane.
Jedzie czołg.
No właśnie.
Uważajcie, bo w tej alei są.
No ja jestem w tej chwili w trochę w teoretycznie bezpiecznym miejscu.
Za tobą! Plecy, plecy, twoje plecy, plecy.
Jest, jest czołg tam na końcu. No właśnie mi pociągnął.
Gdzie masz plecy?
Zabił mnie właśnie stamtąd. Za ciebie był.
Od tego placu.
A, na pewnie... Kurde, aż się wystraszyłem.
Wojo, uważaj, bo tam masz czołg, nie? Już podłożyli. No akurat na koniec, kurde. Ja idę.
Zdjął mnie! Zdjął mnie trzema strzałami.
Znowu! Masz dwóch takich...
Ja w niego napierdalam, a ten mnie zdjął trzema strzałami.
Weźcie mnie osłaniajcie, bo ja rozbrajam.
Ojo.
Ale mnie rozpierdolili, człowieku. To co, co mogę zrobić?
Rozbroiłem? Ale czołg przyjechał na punkt.
No i przestałem.
No i jeszcze podłożyli ładunek, no bez jaj.
No. No idziemy im tikety, to tak czy tak. Będzie trwało, chyba że wybuchnie.
Nie, nie.
No, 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 dawaj, dawaj!
No, ładnie.
Rozbrojony!
No.
Iha! Pocałuj tam mnie w dupę! I...
Jest, ładnie poszło.
Kurde!
Oh yeah.
<laughs> Normalnie, kurde, dziesięć sekund przed końcem meczu. To jest to.
Siema, ja.
<laughs> To się, kurwa, nazywa ciśnienie. Teraz niech ktoś powie mi, że szturm nie jest najbardziej intensywnym trybem.
No jest intensywny, ale ja jakoś wolę podbój.
Szturm nie jest najbardziej
Tak, e, pod względem intensywności szturm jest naj, najbardziej intensywny, ale podbój jest najłagodniejszy.
No podbój bardziej chyba taki, wiesz, nie wiem... Jak to nazwać, taktyczny?
To wyjdziemy stąd i wejdziemy w podbój.